Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie na premierze nowej zdrapki od Lotto Plaster Miodu. Powiem Wam szczerze, że <laughs> bardzo mi się podoba ta zdrapka i nie mogłam się doczekać już wydania tej zdrapki, bo naprawdę coś fajnego muszę powiedzieć, że Lotto <laughs> wymyśliło. Ta zdrapka naprawdę bardzo mi się podoba i te pszczółki. Słuchajcie, jaki fajny bonus, można znaleźć taką pszczółkę fajną i, i wygrać od razu dwadzieścia pięć złotych. Także naprawdę fajnie, jestem ciekawa i nie mogę się doczekać tego, czy uda mi się znaleźć pszczółkę. I tutaj mamy jeszcze takie zasady. Jeżeli w danej grze znajdziesz trzy identyczne symbole, wygrywasz kwotę przypisaną do tej gry, czyli musimy znaleźć trzy identyczne symbole, żeby wygrać. Także dobrze. I główna wygrana to dwieście tysięcy, także naprawdę piękna wygrana. No i mamy aż od pięciu po główną wygraną. Takie stopnie wygranych. Także fajnie, cieszę się, że jest jakiś fajny bonusik nareszcie w którejś nowej zdrapce, bo no to zawsze zwiększa jakby szansę na wygraną. Zdrapeczka jest po pięć złotych, jak już widzicie, i ja na dzisiejszą premierę mam zdrapeczek osiem, czyli mój wkład w dzisiejszą premierę to czterdzieści złotych. Także moi kochani, ja już zabieram się za drapanie. No a jeśli jesteście nowi na kanale jeszcze, to co chciałam dodać, to zostawcie subika i łapeczki w górę. Także dobrze, moi drodzy, <laughs> ja już przechodzę do drapania. Zdrapeczki ja sobie wybrałam. Te numery takie trochę przypadkowe, trochę jakieś takie, co lubię. Siedemnastkę wzięłam, piętnastkę, szóstkę, dwadzieścia pięć, o jedyneczkę wzięłam, czwóreczkę, trzydzieści siedem i pięćdziesiąt z końca, bo zdrapek w paczce jest pięćdziesiąt. <laughs> Bardzo fajna ta zdrapka. Co by nie było, to myślę, że pewnie <laughs> będę często po nią sięgać do miksów, no bo naprawdę jest, jest świetna. Jeśli chodzi o grafikę, bardzo mi się podoba. Bardzo, naprawdę. No to dobra, lecimy z grą pierwszą. Szukamy trzech identycznych symboli. A mamy tutaj tak. Plaster. No jakby przystało na zdrapkę plaster miodu, mamy plaster. Mam rylec, bo stwierdziłam, że te małe okienka tym rylcem będzie się dobrze drapało. No, moneta i kwiaty. Gra druga, chociaż tutaj już nie potrzeba było drapać trzeciego symbolu. No dobra, gra druga mamy złoto. W kolejnym plasterku mamy skrzynię. Dalej mamy plik. Nie wiem, czy jeszcze Was trochę nie przybliżyć. Może troszeczkę jeszcze, o, w ten sposób zrobimy. Plik i koniczynkę. Gra trzecia.
Mamy kwiaty i właśnie tu jest taka fajna warstwa chrupiąca, jak w pół miliona w diamentach na przykład. I mi się podoba, chociaż może ta pół miliona w diamentach jest bardziej chrupiąca, ale ta też jest całkiem, całkiem. No trochę ciężej się drapie, ale jest fajna. No i dobra, i tutaj mamy, nie mamy trzech identycznych symboli. Gra czwarta, no tu już mamy najwięcej szans, bo jest największy plaster, <laughs> najwięcej okienek. Tęcza, portfel, podkowa, ul. <laughs> No tak, ul też musi być, jak to chodzi o pszczółki. Plik i tęcza. Gra piąta. I mamy tu tak skrzynię, gwiazdę, bank, bank. Oj, czy będzie trzeci bank? Nie, jest ul. Gra szósta. Mamy tu koronę, monetę. O, monetę. Czy będzie trzecia moneta? Nie, niestety są kwiaty. No i gra siódma. Mamy podkowę i gwiazdę. No to patrzymy, co znajdziemy w bonusie. Czy będzie pszczółka śliczna? Nie, jest kurczę jakiś mierny arbuz. <laughs> Zobaczymy, gdzie... O, tutaj mamy cyferki w razie czego, a kontrolne to nie wiem, gdzie są. A, tu jest kontrolna jedna, a tu druga. Czyli mamy na tej planszy tutaj kontrolne. Na tym plastrze. <laughs> No dobra, to przechodzimy do zdrapeczki. O, z końca paczki, pięćdziesiątka. No dobra, to lecimy. Gra pierwsza. I mamy tutaj ul. O, jest drugi ul. Czy znajdziemy trzeci ul? Zaraz się to okaże. A, niestety, niestety, plik. No to gra druga teraz. Mamy bank, koronę, drugą koronę i gwiazdę. No dobra, to lecimy do gry trzeciej. Mamy koronę, gwiazdę, monetę, bank i koniczynkę. Także tutaj niestety mamy pusto. Lecimy do gry czwartej. Mamy tutaj skrzynię, podkowę, kwiaty. O, jest drugi raz podkowa, moneta i czy znajdziemy trzecią podkowę? Nie, niestety plik. Niestety plik. No to lecimy do gry piątej. Mamy tutaj bank, portfel, gwiazdę, koniczynę i portfel. Czekajcie, pójdę sobie tylko po krzesło. Okej. No i dobra, gra szósta. Lecimy. Mamy koni, skrzynię, safe. O, jest drugi safe, fajnie. I jest ul, no to jednak nie tak fajnie. <laughs> No i gra siódma, kurczę, już dwa pustaki. Złoto, złoto, Ach, i diament. No to czy znajdziemy pszczółkę, bo tak bardzo chciałabym znaleźć tą pszczółkę. No, jakieś znowu jakieś mierne banany. Tu są kontrolne. Gdzie oni tu władowali te kontrolne? Tu jest B, N. Ja nie mogę. <laughs> Kolejna pusta. No ja tak się domyślałam, że jak będzie tak, że zachwalę zdrapkę, to ona będzie pusta. No ale tak wiecie, już nie mogłam się powstrzymać, bo tak bardzo mi się ta zdrapka podoba graficznie. Zasady, te, zasady gry też są fajne. No a tu widzicie, co tu się dzieje. Złoto, kwiaty, portfel i skrzynia, gra trzecia, gwiazda, moneta, skrzynia, koniczyna i skrzynia. Także jak na razie żadnej wygranej. Gra czwarta. Mamy tu, o, drzewko, korona, bank, złoto, ul. I co tu będzie? Drugie drzewko. Gra piąta. Portfel, koniczyna, plaster, koniczyna i sejf. Dwa razy koniczyna była. Gra szósta. Korona, plik, moneta i portfel. Gra siódma. Tęcza i bank. O, N. O, już widać, że bonus <laughs> będzie pusty, bo... Ale trzeba uważać na te kontrolne, słuchajcie, bo te kontrolne, one są tak tutaj położone, że można je naprawdę naddrapać wcześniej i już nie mieć niespodzianki, bo jak się odkryje dwie, no to już albo, wiecie, albo wtedy główna, albo nic. Bo jak są kontrolne różne, to jest zdrapka albo pusta, albo wygrana powyżej tysiąca. Także no w sumie jakaś tam nadzieja jest, ale wiecie, jak te wygrane się zdarzają, <laughs> te wyższe, że wcale. No i mamy tutaj czwóreczkę, teraz drapeczkę z numerem cztery. Ja dalej poszukuję pszczółki. Już trzy zdrapki, to już jest połowa w sumie, to jest czwarta zdrapka. I jak na razie żadnej wygranej. Skrzynia, moneta, skrzynia. Tu niepotrzebnie drapałam, ale to już taki odruch. Moneta, korona, koniczyna, gra trzecia. Gwiazda, podkowa, portfel, gwiazda. I czy będzie gwiazda? Nie, tęcza. Gra czwarta, portfel, skrzynia, plaster, bank, podkowa, wszystko inne. Gra piąta, moneta, kwiaty, ul, bank, wszystko inne. Gra szósta, już ostatniego pola nie drapię, bo to i tak bez sensu. Koniczyna, plaster, złoto.
Kwiaty, ul. No i patrzymy, czy w bonusie chociaż będzie ta pszczółka śliczna. Nie, cytryna. Sprawdzam kontrolne jeszcze, czy czegoś nie pominęłam. O, B. No niestety. Kolejna pusta zdrapka, czwarta. Na razie cztery puste. To teraz mam nadzieję, że będą cztery pełne. <laughs> Zdrapeczka z numerem jeden. Mówiłam i jedynkę i pięćdziesiątkę, czyli pierwszą zdrapkę i ostatnią z paczki. Safe moneta, a tu już niepotrzebnie drapię portfel, bank, portfel, gwiazda, plaster, drzewko, o, plaster, gwiazda i czy będzie trzeci plaster? Nie, złoto. Gra czwarta, mamy ul, safe, diamenty, koronę, drzewko i gwiazdę. Gra piąta, podkowa, koniczyna, skrzynia, skrzynia i czy będzie trzecia skrzynia? Nie, moneta. Gra szósta, moneta, diament, diament i czy będzie diament? Nie, kwiaty. Gra siódma, tęcza, kwiaty, bank. A może tu znajdziemy pszczółkę? Znowu cytryna, o matko, tragedia. Coś czuję, że ta zdrapka to będzie jakaś lipa. I B. Kontrolne. Kolejna zdrapka. Zostały jeszcze trzy zdrapki. No dobra, to teraz po, połóweczka. Po, z połowy paczki zdrapka z numerem dwadzieścia pięć. No i lecimy z tym ulem. Plik. Ul. Złoto, złoto, diament. I czy będzie złoto? Nie, bank. Gra trzecia. Tęcza, gwiazda, diament, złoto. Gra czwarta. I mamy tutaj portfel, kwiaty, kwiaty. O, możemy znaleźć jeszcze trzeci raz kwiaty. Drzewko. Ach, i koniczyna. Niestety. No dobrze, lecimy dalej. Gra piąta. Skrzynia, bank, koniczyna, bank. Ła, i korona. Gra szósta. Korona, skrzynia. Jest korona. Oj, moneta. Gra siódma. Drzewko i portfel. Ach, szkoda. No ale może jeszcze ta pszczółka, jeny. Nie, jabłko. Owoce tu dają w bonusach. A owoce nie są płatne. <laughs> Do. D O kontrolne. Przedostatnia zdrapka, masakra. Masakra wam powiem. No chociaż już tak sobie pomyślałam, żeby była chociaż, wiecie, jedna pszczółka, żeby była ta ponad połowa weszła, te dwadzieścia pięć złotych, żeby było. No mam szóstkę i piętnastkę, no to jest już niemożliwe, żeby... <laughs> Słuchajcie, żeby, no aż mi się wierzyć nie chce, żeby tu wszystkie te osiem było puste, to już mam wyjątkowego pecha. Koniczyna, kwiaty. Gra druga, bank, Skrzynia, diamenty, tu już niepotrzebnie drapię. Gra trzecia, tęcza, tęcza, korona, plik i sejf. Gra czwarta, gwiazda, korona, złoto, moneta, sejf. Gra piąta, plaster, drzewko, podkowa, koniczyna. Gra szósta, złoto, koniczyna, portfel i złoto. Gra siódma, portfel i ul. A w bonusie jest banan N, kontrolne N W, tu są różne. O rety, ostatnia zdrapka. Powiem wam, że jestem trochę zrezygnowana już. No ale dobra, patrzymy. Ostatnia zdrapka, gra pierwsza, korona i złoto. Gra druga, koniczyna, portfel, tęcza. Gra trzecia, portfel, bank, koniczyna, kwiaty. Czy ja te zasady tej gry mylę, czy to mu-, muszą być dwa symbole? <laughs> Nie, no są trzy symbole, po prostu tyle jest pustaków. Skrzynia, diament, moneta, podkowa, ul. Gra piąta, skrzynia, plik, skrzynia, koniczyna, tęcza. Gra szósta, diament, moneta, moneta po raz drugi i podkowa, o matko. Gra siódma, plaster i ul. A w bonusie jest wiśnia. O matko. W O. Nie, no po prostu to jest jakaś masakra. Tragedia, masakra, nie wiem jeszcze jak to nazwać. Żadnej wygranej. Żadnej. No ja rozumiem, że <laughs> no jest pięćdziesiąt zdrapek w paczce, ale no, że osiem zdrapek wzięłam. I żeby to żadne, i to wiecie, i to z początku, i z środka, i z końca, i akurat tak trafiłam, że żadnej wygranej nie mam. A już myślałam, że wiecie, fajnie będzie znaleźć tą pszczółkę czy, czy coś, a tu normalnie jest kaszana, no wszystko jest puste, nie wiem, jak ktoś dokładnie obejrzał odcinek, to może zobaczy, że może ja coś pominęłam, ale, ale no chyba nie. Nie, no to chyba jest po prostu jakiś zły sen, także Ja znikam i mam nadzieję, że obudzę się i to będzie po prostu sen i będę nagrywać tę premierę z wygranymi. Kochani, co chciałam powiedzieć jeszcze, już pomijając tą masakrę miodową, no to, że jutro zapraszam na piątkowe krzyżówki, a w sobotę planuję zrobić rywalizację tej zdrapki <laughs> właśnie z pudełkiem czekoladek, także gorąco zapraszam, no zobaczymy może wtedy, ale pomyślę jeszcze. Nie, no myślę, że zrobię tą rywalizację, no zobaczymy, ale słowem samej premiery to jest masakra. Także kochani, jutro spotykamy się na piątkowych krzyżówkach, a w sobotę na rywalizacji zdrapki plaster miodu kontra pudełko czekoladek. Także zapraszam Was serdecznie. Kto trafi świeżo na mój kanał, zostawcie subika. No te pustaki, no jak widzicie, są, były i będą. Zostawcie na pocieszenie, proszę, łapeczkę w górę. I życzę Wam powodzenia. Trzymam za Was kciuki na Waszym drapaniu tej zdrapki. Buziaczki, pa pa!